Cześć! Dzisiaj, korzystając z pięknej pogody, wybraliśmy się na dwór, a ja zamierzam Wam opowiedzieć o tym, co tak naprawdę studiuję. Jak już mówiłam Wam wcześniej, studiuję sinologię i prawo dodatkowo. Sinologia zawiera na studiach licencjackich jest to 120 punktów ET coś tam, nie pamiętam dokładnie, jak te punkty się nazywają. Jednak nie jest to pełna suma tych punktów, które należy uzyskać na studiach licencjackich, bo jest to 180 punktów, dlatego musiałam dobrać kierunek dodatkowy. Także tutaj w Niemczech jest tak, że nie studiuje się tylko sinologię, lecz również coś dodatkowo, po prostu tak trzeba. Wybór kierunku dodatkowego był dosyć trudny, bo naprawdę kierunków było dużo. Jednak mój wybór nie był przypadkowy, bo wcześniej bardzo dużo czytałam na różnych forach, pytałam się również różnych osób, który przedmiot dodatkowy, który kierunek dodatkowy polecają. I kilka osób poleciło mi właśnie prawo. Jest to dość szczególne, bo na niewielu uniwersytetach można studiować prawo dodatkowo, czyli w niepełnym wymiarze godzin. Na LMU jest to możliwe, to znaczy, że ja nigdy nie będę po tych studiach nie będę prawnikiem, ale posiądę pewną wiedzę prawniczą. Na przykład w pierwszym semestrze mieliśmy prawo cywilne, teraz mamy obowiązkowe prawo otwarte, a już od trzeciego semestru możemy sobie wybrać specjalizację, czyli na przykład prawo pracy, prawo europejskie i tak dalej. Jeżeli Was to zainteresuje, bardzo chętnie odpowiem na wszystkie Wasze pytania. A teraz dochodząc do meritum, chciałam Wam opowiedzieć o sinologii. Bo jak już powiedziałam wcześniej, studiuję sinologię, ale nie jest to nauka tylko języka. Uczymy się również o historii, kulturze, systemie politycznym, etc. i tak dalej. Jednak język chiński jest znaczącą częścią całych moich wykładów, bo język chiński mam aż 4 razy w tygodniu po 1,5 godziny, a dodatkowo chodzę jeszcze na zajęcia dodatkowe raz w tygodniu 1,5 godziny. Czy język chiński jest trudny? Owszem, nie będę Was czarować, język chiński jest trudny. Przed rozpoczęciem studiów myślałam, że największym problemem jest pisanie tych dziwnych domków lub znaczków, ale okazało się, że to w sumie jest najłatwiejsze, co może być. Język chiński, poza tymi znaczkami, które rysujecie, ma również pisownię w naszym naszym alfabetem, to się nazywa pinyin. Najtrudniejsze, co jest w języku chińskim, moim zdaniem i zdaniem moich wszystkich koleżanek z grupy, są tony, bo w zależności od tego, w jakim tonie powiecie dane słowo, znaczy ono coś innego. I <laughs> źle mówiąc tony, Chińczycy mogą was nie zrozumieć, albo co gorsza, po prostu źle zrozumieć. Dlatego w pierwszy cały tydzień po prostu można powiedzieć, że na zajęciach śpiewaliśmy, bo uczyliśmy się czterech podstawowych tonów, czyli ma, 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 ma. I w zależności od tego, jak powiecie dane słowo, znaczy ono coś innego. Na przykład szy. Jeżeli powiecie ło szy Aneta, to znaczy ja jestem Aneta. Ale jeżeli powiecie xingqi shi yue, to znaczy, że dzisiaj jest 10. miesiąc, czyli październik. Także tutaj mam ze sobą właśnie książkę, żeby Wam pokazać. Ta książka jest już dość zmaltretowana przeze mnie, bo odkąd ją mam, to wszędzie ona ze mną jeździ, bo głównie uczę się znaczków. Możecie mi wierzyć lub nie, lecz to bardzo, bardzo szybko ucieka z głowy. Po prostu nawet jeżeli wiecie, co ono znaczy, bardzo ciężko to napisać. Ja Wam tutaj pokażę. To jest nasza książka. Nie wiem, czy to dobrze widać. Tutaj najczęściej mamy teksty. Na początku każdej lekcji jest gramatyka. Potem są teksty i słówka, które możemy się nauczyć. Ta książka jest dość wymagająca. Ona nie jest tylko na pierwszy semestr, ona jest na dwa semestry i trochę, ale mimo wszystko jest wymagająca, bo w ciągu 3 lat powinniśmy umieć rozmawiać po chińsku, a możecie mi wierzyć, to jest ciężkie, tym bardziej, że po pierwszym semestrze powinniśmy umieć około 450 znaków, a do czytania gazety potrzebujemy od 3 do 5 tysięcy. Także <laughs> trochę przed nami. Tutaj jesteśmy właśnie w dużym mieście, bo jesteśmy w Monachium i bardzo łatwo tutaj znaleźć Tandempartner. Tandempartner to po prostu osoba, w moim przypadku pochodząca z Chin, która tutaj również studiuje. Spotykamy się najczęściej raz w tygodniu, rozmawiamy głównie po niemiecku, ale staramy się jednak rozmawiać po chińsku. I właśnie ta moja Tandempartnerin opowiada mi również, jak to naprawdę jest w Chinach, bo to, czego my się uczymy, nie zawsze ma przeniesienie na to, jak naprawdę jest. To tyle. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, na które będę w stanie odpowiedzieć, bardzo chętnie odpowiem. Piszcie na dole, piszcie w komentarzach, piszcie do mnie wiadomości. Jeżeli Wam film się podobał, to subskrybujcie, dawajcie kciuka w górę. No i cóż, my zostajemy z tym pięknym krajobrazem, w tę piękną pogodę, jeszcze trochę się porozkoszujemy. Cóż powiedzieć? 再见! Liebe Grüße!